Hej! Wróciłam do Warszawy i dzisiaj byłam w szkole. I jutro też będę w szkole i w piątek też będę w szkole i teraz o tym pogadam. I przepraszam, że dopiero teraz się odzywam, jest godzina dwudziesta, ale był wielki stres. I dalej jest, ale jest trochę mniejszy, ponieważ już Wam opowiadam. Okej, więc przyjechałam do Warszawy na środa, czwartek, piątek i w piątek już jadę od razu po południu do Łodzi. Albo w, w sobotę. Jeszcze zobaczę, czy zdążę wszystko, co chcę zrobić, zrobić. Przyjechałam tutaj, ponieważ muszę zdać egzaminy na koniec roku, jakby końcoworoczne, które podsumowują całą moją naukę indywidualną, ponieważ mam tok indywidualny. I tak, i dzisiaj miałam właśnie egzamin z geografii i tak jak właśnie zawsze to musi być egzamin ustny i pisemny. I właśnie miałam jakby pytanie z mapy, więc musiałam się dosłownie właśnie nauczyć całej mapy. I tu bym mogła się nauczyć szczerze, ale nie miałam tego, ale właśnie tak widzę, że tutaj dosłownie teraz ja wszystko wiem, szczerze. Więc dużo się nauczyłam i teraz jakby musiałam znać tam całą mapę, wiecie, te zatoki, em, morza, ocean akurat nie musiałam, ale właśnie em, półwyspy, czy na przykład Półwysep Indochiński, Półwysep Malajski, Malajski, e, Półwysep A- Apeniński, em, takie różne tam właśnie półwyspy, rzeki, yy, czyli właśnie Nil, jakieś takie, wiecie, Mississippi, takie, takie trochę jakby najłatwiejsze, ale tego było tak dużo, że ja się uczyłam przez prawie całe święta. E, znaczy w tym sensie, wiecie, jakby byłam z rodzicami, z rodzinką i w ogóle, ale musiałam się uczyć e, i się uczyłam z historii, bo w jutro albo w piątek będę miała z historii. Aktualnie jestem właśnie w moim starym domu i tutaj jesteśmy, ogólnie on jest jakby na sprzedaż, więc tutaj już nie mieszkamy i my mieszkamy we Wrocławiu, ale, czyli moi rodzice. I co, jutro mam francuski egzamin z francuskiego i udało mi się właśnie z tą geografią, bo dostałam piątkę na koniec roku i się strasznie cieszę. Miałam ten ustny, później miałam ten pisemny i tam było dużo, dużo rzeczy, ale, ale się udało, więc jestem bardzo zadowolona i w ogóle przyjechałam, dzisiaj miałam pociąg o piątej trzydzieści, miałam pociąg i później tam musiałam się przesiąść i o szóstej trzydzieści miałam kolejny pociąg. I przyjechałam się do Warszawy dzisiaj tak około jedenastej trzydzieści. Później pojechałam do Telimeny, tutaj Wam wstawię jakieś zdjęcia właśnie, ponieważ starałam się jakoś najmniej nagrywać, bo właśnie cały czas się po prostu uczyłam, ale jeszcze mój kolega właśnie szybko wbił do mnie tam do tej Telimeny i się spotkaliśmy i było bardzo fajnie, pogadaliśmy sobie chwilę i to tak mnie też trochę odstresowało i poszłam potem do szkoły i w szkole było bardzo fajnie, wszyscy mnie tak powitali i to było takie fajne i nawet osoby niektóre właśnie E, chyba z pierwszej klasy robiły sobie ze mną zdjęcie i to było takie fajne i w ogóle pozdrawiam was dziewczyny i to było takie miłe i to dodało mi takiej motywacji, żeby właśnie nagrywać i żeby robić to, co robię i niestety nie miałyśmy jakby w ogóle czasu pogadać, bo tak naprawdę już od razu szłam, żeby zrobić, żeby napisać egzamin. Jeszcze ja taka w stresie cała czerwona byłam. Dosłownie byłam cała czerwona, ale egzamin był, poszedł dobrze. Nawet bardzo dobrze. I jutro właśnie jest francuski. Mam w planach, bo jest aktualnie dwudziesta. Właśnie poszłam do Żabki, kupiłam sobie jakieś jedzenie i wiecie, zjadłam kolację. Idę się zaraz kąpać i przebrać się w piżamkę i będę się uczyć, bo aktualnie jestem sama w ogóle w domu. Moja mama miała przyjechać, ale się rozchorowała, więc teraz będę cały czas sama i powiem wam, stresuję się. Jakby w sensie, że po prostu się odzwyczaiłam mieszkać sama, wiecie, jakby w akademiku, to tam dużo ludzi. Nawet jaką współlokatorkę to już w ogóle. To jest jakby mniejszy w ogóle pokój niż tutaj mamy. I wiecie, mam współlokatorkę, więc tak inaczej. Teraz jeszcze jak mieszkamy we Wrocławiu, to ja w ogóle jak wracam, to śpię w salonie razem z siostrą na jednej kanapie. I wiecie, jakby to jest e, też taka bliskość, nie? Jakiejś drugiej osoby, a teraz tutaj będę i trochę się, trochę się boję. Ja zdaję ten egzamin jutro o dwunastej trzydzieści, więc jeszcze będę mogła się jutro rano pouczyć. To też jest taki plan, żeby po prostu o piątej rano. W razie czego kupiłam kawę taką, wiecie, z Żabki. Ze star- jakby Starbucksa, ale że z Żabki. Ale powiem wam, że bardzo się, jakby bardzo się cieszę, że przyjechałam i w ogóle, że mogłam zdać. Yy, bardzo dziękuję w ogóle mojej szkole, że mam taką możliwość i że mogę dalej kontynuować naukę w mojej szkole, bo jest to coś niesamowitego, że mogę robić dwie szkoły na raz. I najlepszy dzisiaj konduktor tak do mnie, że bo ja mam tą Iza Card, czyli jakby studencką, i ja mówię, że no daję mu tą kartę, a on takie, że no ale to musisz mieć dowód, albo musisz mieć paszport. A ja zapomniałam paszportu i tak się właśnie zastanawiałam przed wyjazdem, czy brać, czy nie. I mówię, nie, nie biorę. No i nie wzięłam, no i powiedział, że muszę dopłacić. A ja mówię, ale ja mam jeszcze legitymację, to ja mogę ulgę ten. A on takie, co się dzieje w ogóle? O co chodzi? No bo wiecie, on potrzebował mój, mojego paszportu, żeby potwierdzić, że jestem jakby z Polski. No, a ja mówię, że ja mam zdjęcie, że ja mogę mu go pokazać, on, że nie, ja edytuję i w ogóle, więc uważajcie, zawsze bądźcie przygotowani. Miejcie zawsze przy sobie dowód albo paszport, legitymację zawsze. W końcu się udało, w końcu nie musiałam dopłacać, ale wiecie, było to takie śmieszne, że tu mam legitymację studencką, że niby stu, jakby student, bo jestem studentem, a tu, ale proszę pana, jeszcze mam legitymację uczniowską, to ja jeszcze mogę uczniowską, nie? Promocja na jakby studentkę to jest pięćdziesiąt jeden procent, a na, dla, dla uczniów to jest trzydzieści siedem procent, więc to jest bardzo wielka różnica.
Okej, update, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści i ja idę spać, bo oczy mi się tak zamykają i nic do mnie już nie dociera. Nastawiłam budzik na piątą, a egzamin mam o dwunastej trzydzieści, więc mam siedem i pół godziny, żeby ogarnąć cały materiał. <laughs> Trzymajcie mocno kciuki. Um, zostało jeszcze tylko jutro i pojutrze i potem w czerwcu cały tydzień będzie taki. Więc trzymajcie kciuki. W ogóle to jest najgorsze, że wy będziecie wiedzieć już jakby za sekundę, jak mi pójdzie. Możecie nawet sobie przewinąć i będziecie wiedzieć, a ja muszę czekać, ja muszę się uczyć siedem godzin i to jest strasznie stresujące, ale Będzie dobrze.
Hej, jest już siódma, ja wstałam o piątej trzydzieści i właśnie się uczę francuskiego, jak możecie zauważyć. Wiem już future simple, że jakby, że I jest tam, potem jest as, a, ons, es, ont. Uczyłam się jeszcze jakby zakazów, gdzie są przymiotniki, kiedy, przed, czy przed rzeczownikami, czy po rzeczownikach, jakby w jakich momentach tak jest, a w jakich momentach tak nie jest. E, I teraz uczę się właśnie wad mieszkania w mieście i będę się zaraz uczyła jeszcze zalet mieszkania w mieście i potem robię sobie przerwę i muszę jeszcze usiąść, dzisiaj muszę się nauczyć ubrań wszystkich i pogody.
Właśnie obrabiam ten film, ale chcę tylko powiedzieć, że ja się wcześniej tego uczyłam, żeby nie było, że wiecie, wszystko na ostatnią chwilę, ale po prostu, żeby to tak, wiecie, wkuć, wkuć, bo tam naprawdę możecie tylko polegać na sobie na tych egzaminach, więc też taki trochę stres, że jesteście jakby sami z nauczycielem, więc tak naprawdę trzeba to bardzo dobrze umieć, żeby jakby pamiętać to wszystko, ale tak, zapraszam do dalszego oglądania.
Update'cik. Właśnie piję sobie kawkę.
Zaraz się zbieram, jest dziewiąta i już coraz lepiej idzie.
Tutaj jest rozłożone, zostało mi jeszcze się nauczyć trochę jeszcze tej pogody, czy mi szczęścia.
Co oni tam wiercą? Ja teraz nagrywam. A jest dziesiąta trzydzieści. Zaraz, zaraz się zbieram, wychodzę. Um, mam o dwunastej trzydzieści, ale muszę dojechać jeszcze, więc jeszcze trochę, ale I'm so stressed. Właśnie pisałam do mojej koleżanki właśnie z Francji i tam ona mówi, że ona by w ogóle, bo piszemy po, po angielsku, nie po francusku. I ona właśnie tam po angielsku mi napisała, że ona mi życzy wszystkiego tam dobrego i że chciałaby mi oddać swoją całą wiedzę, którą jakby ma po francusku. Teraz minę ten egzamin i ja mam takie kurde, czemu to nie istnieje, bo nauczę się już od piątej trzydzieści, um, ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tak się uczyć od piątej trzydzieści. Jestem nastawiona bardzo dobrze, ale stresuję się strasznie, mimo że jakby po prostu chcę tylko zaliczyć ten, ten przedmiot, więc jakby nie liczę na żadną piątkę, czwórkę, ja chcę tylko tróję albo trzy minus i żeby po prostu była ta trója, bo dwa tak trochę średnio, ale powiem Wam, że teraz się bardzo dużo właśnie uczyłam, więc mm, jeśli będę miała to dalej w pamięci, to będzie dobrze. Jak widzicie, właśnie pomalowałam się, bo potem się spotykam z moją koleżanką i idziemy na matchę i sobie pogadamy, bo dawno się nie widziałyśmy. Ostatni raz widziałyśmy się chyba w wakacje na jej osiemnastce. To jest bluzka mojej mamy. To są spodnie z Bershki, I guess. Dużo osób się pytało o biżuterię, to te są z Sinsaya i ona jest tak, że tutaj jest gwiazdka, tu jest księżyc, tutaj mam biżuterię, ale zaraz chyba muszę ją... Z... Chociaż w sumie nie, wygląda spoko. Chociaż nie, zdejmę, zdejmę tam, bo będzie za dużo. Mm, więc a on jest z H M u, ten naszyjnik.
Pierścionki też są z H M u i ten kolczyk jest z właśnie od piercera, ale będę musiała go zdjąć oczywiście. I, i tak, i tak to się prezentuje. I I'm so scared, dlatego to nagrywam, bo nie chcę o tym w ogóle myśleć, o tym sprawdzianie. Mm, bo ogólnie on w planach był jutro, więc gdyby był jutro, to ja bym się czuła mega przygotowana i by było wszystko dobrze, ale przez to, że on nie jest jutro, to ja się stresuję strasznie, ponieważ to nie było w moich planach. W moich planach była dzisiaj g-, g-, historia i tak miało być, że miała być dzisiaj historia, no ale w końcu historia jest jutro, więc tak trzymajcie kciuki. Uff, będzie dobrze. Dobra, Nina, koniec, ja tutaj nie nagrywam, tylko ja się uczę, pa! Hej, jestem już po i było spoko. Zaraz wychodzę z tej łazienki, bo ktoś tam się dobija. A tak wygląda ta łazienka. Jest to najpiękniejsza łazienka, chyba jaką kiedykolwiek widziałam. I e, tak, jestem w restauracji właśnie. That's so cute. Moja stara droga, to codziennie chodziłam do szkoły, ale szybko wam mówię, bo mam dosłownie pięć procent baterii. E, spotkałam się, o nie, czekaj, od początku. Uczyłam się od piątej trzydzieści do dwunastej trzydzieści francuskiego i dobrze mi poszło. I, i dostałam piątkę. Jej! Więc bardzo się cieszę. E, I jutro mam historię. I historię jutro mam o dziewiątej trzydzieści. E, a jest dosłownie osiemnasta, ale jest taka piękna pogoda, jeszcze jestem w Warszawie, bo przed chwilą spotkałam się z Asią, byliśmy właśnie na takim jedzonku, teraz właśnie się spotkam z Jagodą, bo to jest jedyny dzień, kiedy możemy się spotkać razem. Więc ja jestem w ogóle, uff, bo dziewiąta trzydzieści, kurde, to ja będę musiała o piątej, jakby, wiecie, chodzi o to, że jakby ja się wcześniej uczyłam w ciągu roku i w ogóle, ale chodzi o to, że po prostu chcę, żeby to zdać jak najlepiej i po prostu, wiecie, wkuwam tak, żeby było jak najlepiej, bo tak naprawdę to jest taki najważniejszy egzamin, tak, no bo jakby jak w ciągu roku to macie tyle egzaminów, że czasami możecie powiedzieć, a dobra, trudno, yy, się zda później, a to jest taki, wiecie, egzamin taka jakby matura, tak naprawdę, że no nie matura, no przesadzam, no ale wiecie, z całego roku, więc stresuję się już, no ale widzę się z Jagodą tak na jakieś godzinkę, półtorej i lecę później do, do domu się uczyć. No ale jeszcze nie wiem, czy będę iść do, do Łodzi, czy będę jechać jutro, czy pojutrze, bo mam jeszcze tyle osób, które chcę spotkać i pogadać z nimi, bo po prostu, wiecie, ludzie nie mogą się spotkać, coś tam mogą ten dzień, ten, ten. Ja jutro mam w planach wstać o piątej i po prostu się pouczyć jutro, bo najlepiej wchodzi nauka moim zdaniem rano.
Godzina dwudziesta czterdzieści, ja jestem w domu. Przepraszam Was, że ja nie nagrywam, jak jestem z kimś, ale po prostu um, jakoś chcę spędzić z tym osobą czas i to jest mega dziwne, bo tu wyglądam strasznie czerwono, a w rzeczywistości nie jestem w ogóle czerwona. Właśnie wchodzę do domu, jestem padnięta, ale jutro czeka mnie sprawdzian z, z historii o dziewiątej trzydzieści. Jutro w końcu nie jadę do, do Łodzi, jadę pojutrze, czyli w sobotę, bo po prostu bym już nie dała rady, a chcę jeszcze spotkać parę osób. Dzisiaj spotkałam właśnie Asię i Jagodę i w ogóle jakby mam tyle osób do spotkania, że dzisiaj w ogóle zaplanowałam spotkanie z trzema osobami o tej samej godzinie. Się okazało, że to jest ta sama godzina i w ogóle i w końcu jutro się spotykamy, chyba, nie wiem, bo jutro też jest ciężki dzień, więc idę się zaraz uczyć. Idę się kąpać i idę się uczyć. Trzymajcie kciuki.
Hej, jest godzina piąta dwadzieścia. Ja wstałam o piątej i już tutaj się uczę. Tutaj właśnie mam skutki powstania listopadowego, jakieś politykę zaborców wobec drugiej, drugiej, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, czyli tam rusyfikacja, germanizacja, autonomia galicyjska, e, takie fajne rzeczy. E, ja jestem padnięta, ale to jest ostatni dzień i się cieszę. Em, jest okej, jest okej. Uczyłam się wcześniej, więc czuję się nawet, nawet przygotowana. Wczoraj nie odzywałam się, bo wczoraj się uczyłam do tam dwudziestej drugiej trzydzieści, potem nie mogłam zasnąć i myślę, że tak spałam łącznie z jakieś pięć godzin. Ale no nie no, fajnie, bo potem idę do szkoły i zaliczę to wszystko i będę miała z głowy, więc fajnie. Jest dużo stresu, ale to tak naprawdę tylko sobie ja ten stres nakładam, a nie nauczyciele. Nauczyciele są bardzo wyrozumiali, więc jest fajnie. Dobra, ja kończę, um, więc odezwę się potem, będę wszystko mówić, bo aktualnie jestem w takim stresie i presją czasu, bo mam jakby nawet teraz półtorej godziny, żeby tam sobie powtórzyć i później jeszcze tylko półtorej godziny będę jechać, więc niby dużo, ale ja chcę powtórzyć jeszcze, więc pa pa.
Okej, tak wyglądam, tak się prezentuję i co, zaraz idę. Ja jestem taka padnięta, oczy mi się zamykają, ale jest okej. E, idę i to jest ostatni już egzamin, więc się bardzo cieszę. Czuję się przygotowana, więc fajnie, ale boję się, że będzie, wiecie, tak, że ja się czuję przygotowana i nagle się okaże, że nie, ale nie. Uff, po prostu się stresuję, nie wiem, nie wiem kompletnie po co. Okej, siódma trzydzieści i I'm going! Idę do Żabki jeszcze po kawę, bo inaczej nie dam rady, ale jest okej. Okej, widzimy się potem. Pewnie się, to, pewnie się zgadamy już po egzaminie, więc do zobaczenia. Trzymajcie kciuki. Pa!
Na tle szkoły. Właśnie wychodzę, idę teraz jeszcze na rehabilitację. Tak, jestem już po, więc skończyłam. Na razie teraz, jak w czerwcu przyjadę, to będę miała te egzaminy. I co, dostałam piątkę. I poszło bardzo dobrze, tam wszystko z pis- pisemnego miałam wszystko dobrze. Z ustnego poszło okej. Okay. Było mi ciężko szczerze mówić po polsku, że jak doszedł stres, to tak miałam takie... Że czasami to brakowało mi słów. No bo to trzeba tak, wiecie, ładnie się wypowiadać. Ale tak, dziś jest piątek, więc w ogóle jakby koniec. Koniec tego. I idę teraz na do fizjo. Niestety nie udało mi się spotkać z wszystkimi i nie udało mi się spotkać z też nauczycielami, ale, ale jest dobrze. <laughs> Więc mam zaliczone już trzy przedmioty, to jest bardzo dobrze. Grywamy, ja potrzebuję kasy, jestem biedna. Proszę bardzo. Mam panini, proszę bardzo. Nie, to jest, co to jest? Pizza z cheddarem, bardzo dobra, polecamy, żabka. Ym, dziękuję bardzo za uwagę.
Po rehabilitacji spotkałam się z chłopakami z mojej szkoły i tutaj właśnie znaleźliśmy takie oksy, ale mi nie pasowało, więc dałam chłopakom. I później tak spontanicznie na noc przyszła do mnie Jagoda i sobie poplotkowałyśmy, jadłyśmy sushi, ale zdjęcia nie zrobiłam, oczywiście jak to ja zapomniałam. E, I tak, i później rano wstałyśmy na mój pociąg, takie spuchnięte w ogóle.
Hej, jestem właśnie tutaj z Jagodą. I jest sobota. Nie, jest, nie, tak, jest sobota. Jezu, ja nie wiem. Ja jestem... Jest sobota. Idziemy teraz do Starbucksa. E, ja wczoraj, wczoraj Jagoda do mnie przyszła na nockę. Jadliśmy sobie pyszne sushi.
Jezu, jestem padnięta.
Jesteśmy padnięte, bo spałyśmy pięć godzin? To jest pięć godzin. Wczoraj spałam pięć godzin. Przedwczoraj spałam pięć i pół. Więc idziemy właśnie na matchę, bo inaczej ja nie dam rady, bo teraz idę do Łodzi, do koleżanki. I żeby przetrwać to, to muszę się lepiej. Ja w ogóle nie wiem, co ja mówię teraz już. Ja już, ja już jestem dead. Wow, jest to tak zimno, że to jest hit. Czekamy na e, pociąg. Za pięć minut mamy. Pa, pa, Jagusia.
Będziemy się następnym razem widzieć.
W czerwcu.
I to czas szybko leci.
No, bo ostatnio się widziałyśmy w październiku. A nie, w tym.
W lutym.
W lutym.
Okej, ja już jestem w pociągu i w ogóle tak mnie gardło boli, że ja już nie mogę mówić, ale biorę cały czas te tabletki Strepsils. Jadę teraz do Łodzi i się bardzo cieszę. W ogóle nie wiem, jak to będzie wyglądał ten vlog, bo tyle się tutaj dzieje, a ja nie pokazuję, ale po prostu chcę spędzić czas z tymi osobami. Jadę do Łodzi, dzisiaj jest sobota, jutro wyjeżdżam, więc tylko na jedną noc, więc tak spontanicznie. A właśnie mówię, że z Julą nie widziałam się dosłownie od wakacji.
Na drugi dzień miałyśmy taki trochę bardziej chill, wyszliśmy sobie na dwór, była taka piękna pogoda, że normalnie w krótkim rękawku i spodenkach krótkich i sobie siedziałyśmy i kawkę piłyśmy, było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i później trzeba było się zwijać i wracać do Wrocławia.
dwudziesta pierwsza dziesięć i witam w, we Wrocławiu. E, czekam właśnie teraz na tatę, żeby mnie odebrał i swoja walizka i wracamy do domu na dwa dni i potem wracam do Monachium. I e, byłam u e, Julki i tam, tam właśnie byłam na jej występie, tutaj zaraz wam wszystko tam powstawiałam w sumie. Ogólnie mam taką chrypę i jak możecie słyszeć nawet. I właśnie mówię tak śmiesznie, ale ja lubię, jak tak mówię. Um, taki mam fajny głos sobie, ja lubię. Możecie dać znać w komentarzu, czy też lubicie. Bo na przykład ja z Friendsów, Phoebe, Boże, pamiętam jak był taki odcinek, że ona chciała, Monika była chora i ona chciała się zarazić od Moniki. I wiecie, jakby próbowała jakoś się zarazić, żeby właśnie mieć taką chrypkę i potem śpiewać, tak, z tą chrypką. E, więc ja po prostu, a ja mam chrypkę przez to, słuchajcie, że ja po prostu się wygadałam przez ten czas i to jest aż hit, bo ja właśnie środa, czwartek i w piątek mnie tak wzięło z tą chrypą, a no, była u mnie Jagoda, to trzeba było gadać i pojechałam do Julii i tam to w ogóle już tam wygadałam, bo no nie widziałyśmy się pół, ponad pół roku, więc tam się do niej, u niej wygadałam. No i teraz wracam do domu, muszę opowiedzieć wszystko rodzicom, więc też się zaraz wygadam. No i nie wiem, kiedy się tam wykuruję, a Strepsils mam. I co? Więc czekam na tatę. Ja jestem zmęczona strasznie. Bo, a też w sumie dzisiaj się nawet wyspałyśmy, bo spałyśmy właśnie do dwunastej, a poszliśmy spać o drugiej. Ale się działo, więc...
Dzisiaj jest, słuchajcie, dzisiaj jest, nie wiem co. Dzisiaj jest poniedziałek. Idę szybko jeszcze na pobranie krwi, żeby tam sprawdzić wszystkie witaminki i w ogóle. No i później wracam, muszę obrobić tam filmy. I właśnie jestem już w domku. Tutaj, proszę bardzo. Proszę bardzo, budowa, budowa idzie. No, więc tak i jutro wracam w końcu do Monachium. Czyli nie w końcu. A, w końcu, nie w końcu, ale jutro wracam do Monachium.
Po badaniach poszłam jeszcze pozwiedzać trochę z tatą Wrocław i Starówkę. Było tak pięknie i było naprawdę dużo turystów, więc dosłownie czuliśmy się jak, nie wiem, we Włoszech dosłownie. Było naprawdę przepięknie. Polecam wrocławski rynek, bo niestety Warszawa była bardzo zburzona, trzeba było ją odnawiać, więc ten rynek nie jest taki duży jak we Wrocławiu i naprawdę tam w tych uliczkach można się po prostu, nie wiem, zgubić nawet.
Jestem chyba tak chora, że coś tak skumulowało. Właśnie obrabiam film. <coughs> Jakby pracuję. Mm. Arizonka.
I na drugi dzień już wracałam Flixbusem do Monachium i tak to w sumie moja przygoda w Polsce się skończyła. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na moje social media i co? Do zobaczenia już niedługo i życzę Wam miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłego poranka, gdziekolwiek to oglądacie, kiedykolwiek to oglądacie. Buziaki!